Witam Państwa serdecznie w wideo recenzji dla sklepu www.kupujez.pl. Pokażemy dzisiaj lampkę z firmy ITALUX. Jest to model Arctic o dokładnym symbolu MDM1509/3. Pokażę z bliska. Tak wygląda ta lampka po złożeniu. Teraz pokażemy, co jest w środku i jak to mniej więcej wygląda. Oczywiście na pierwszy rzut oka instrukcja montażu, śrubki, kołki, podkładki montażowe, które też na pewno będą nam przydatne. Teraz wyjmiemy wszystko z pudełka, bo pudełko nam tutaj przeszkadza tylko. I tak, mamy żarówki, jest to G9 halogenowe, jest też do nich kluczyk, bo nie można ich dotykać łapkami, że tak się wyrażę. Teraz pokażemy, co jest z lampką, jak ona wygląda. O, się zaplątało. Tak, tak wygląda od spodu. To jest oczywiście do montażu na suficie. Są oczywiście do tego kostki. Jest informacja o lampce w środku. Wszystkie to są kabelki przezroczyste. Jak widać, to jest chromowana ta lampka. Tak jest zakończona. Teraz jeszcze pokażemy jedną z końcówek. Właściwie to oprawek. Czy wszystkie są za... Wszystkie są, ale ta jest najłatwiej tutaj dostępna. Więc pokażemy właśnie to. Ten klosik. Tak wygląda oprawka. Tutaj nakręcamy klosik oczywiście. Jest to też w kolorze chrom. Pakujemy to z powrotem, tak jak było. I teraz pokażemy to, co w sumie najważniejsze, czyli klosik tej lampki. Są solidnie zapakowane w styropian, żeby się nie stłukł. Oczywiście klosików są trzy, pokażemy jeden, bo nie ma sensu pokazywania trzy razy tego samego. Jest to coś takiego. Bardzo piękne, jest to wymieszane szkło matowe, mleczne ze zwykłym szkłem. Bardzo dobrze wykonane. Czuję, że mam coś w rękach, nie jest to żaden akryl, tylko szkło. I takich klosików mamy trzy, jak widać. Wkładamy z powrotem. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam do zakupów w naszym sklepie internetowym kupujez.pl. Te i inne lampy z Italuxa oraz z innych producentów dostępne również na tej samej stronie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do następnego wideopokazu.